Cześć! Ja jestem ZiPeK, a to jest kolejny odcinek z Don't Starve. Przeczekajmy tą noc. Ognisko niebawem zgaśnie. No nie dopuśćmy do tego. Sadzonkę może posadźmy tu. Przyda się. No dobrze. Yy, siekiera w dłoń. Zetnijmy to. W poczekaniu na nowy dzień. Najedzony jest, najedzeni w miarę jesteśmy. Schowajmy tu do tej skrzynki ten popiół, bo nie wiem, do czego mi to. To też schowajmy. To też... Co tu jeszcze możemy schować? Resztę może zostać chyba. No dobrze. O, ugotujmy to. Jest jeszcze ogień. Dobrze. Co my dzisiaj zrobimy? A, tutaj jest to. E, to tak nie bardzo daleko nawet. Co my dzisiaj będziemy robić? No cóż, no... Patrolować teren chyba dalej. Zwiedzać. Może coś znajdziemy jeszcze ciekawego. Tu mnie jeszcze nie było chyba. Oj, tu widzę chyba kolejną norę, dziurę, która zaprowadzi nas... Hopsiu. Do środka. Gdzie nas wypluło? O, do borówek. Miło. Gdzie my jesteśmy? O, lola Boga, ale daleko. Znaczy akurat tutaj nie byłem. No dobrze, ale jak już tu jesteśmy, to borówki wykopmy. E, to będę miał trochę krótszą drogę, na przykład do uli, czy do czegoś. Czy do bawołów nawet. Mhm. Dobrze, praktycznie to ja tutaj nie mam co zwiedzać. Więc się wróćmy do tej dziury. Będzie szybciej dojść, wrócić. Oj, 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 to nie było zbyt rozsądne. Było rozsądne. Tu jakiś się teren zmienia, to dobrze. Ile ja mam drzewa ogólnie? Pięć. Może go zetnijmy? Przyda się później. Mam nadzieję, że mi tutaj drzewiec nie zaatakuje, że tyle tych drzew tnę. Czy jak on się nazywał? O! Złoto się przyda.
Łoj, prawym, nie lewym. Zróbmy to. Z czegoś się pancerz robiło. Muszę zrobić ten pancerz kiedy. Pancerz i włócznie. I tak chodzę. Bez ochrony żadnej. O kurde, jakaś mgła. O, jakieś groby są. Co to jest? Badaj nagro-, nagrobki. Cmentarzysko. W którym jest pełno złota. I tu się koń-, kończy. Ale ktoś ma nagrobek na samym rogu. Tu jakieś skaliste tereny, widzę, się zaczynają. Króliki. Kurde, daleko trochę poszedłem już od bazy. No. Żebym wrócił. Cały w miarę. Wow. Głowa mi zgłupiała, bo widzę, że ten krzemień się rusza. No, wszystko mi się rusza, ten kamień też. Zaraz mi się poprawi, mam ten kapelusz. Znalazłem go przypadkiem. Co było nie, miłym zaskoczeniem. Zbieraj to szybko. Gdzie my jesteśmy? Tu. Może nie idźmy na razie dalej, przejdź, przejdźmy tutaj tak na wprost. Ładny jesteś, powiadasz? No tu też kamieni pełno. Tu jest jaskinia. Wolę tego nie odmykać, bo kiedyś no, otworzyłem tą jaskinię i pożałowałem tego. Zaczęły mi wylatywać stamtąd nietoperze, które kurde mnie atakowały. I nie miałem ogólnie szans. No, tu znowu jaskinia. Kurde, znowu tędy będę szedł przez tą, tą mgłę? Nie. Ominąłem na szczęście. Już bardziej popsuć sobie głowę bym nie chciał. Gdzie ta baza jest? Tu. Tak, kurde, okrążyłem cały basenik.
No dobrze. Idźmy może tędy jakoś. Ja się będzie ściemniać. Kurczę. Ale różnorodny tu teren jest strasznie. Trochę kamieni, trochę takiej ziemi ładnej. Oho. O, borówki. I to na takim kamie- kamienistym terenie. O, i tam widzę kolejne borówki. Już te borówki są moje. O, kolejna borówka. No, takie kopanie chyba szybciej zrobię, bo to i to wyskakuje. Plantację borówek zakładam. Najlepsze pożywienie chyba. Szybko rośnie w miarę. Aj, znowu ścinka. Dobrze, daleko jestem? Nie, już jestem praktycznie u siebie. Więc mogę po drodze pozbierać. Ła, nie chciałem tego kopywać. Aj, te lagi muszę coś... Aj! Kurde, zmień tą broń. A, zmieniło mi się. Gdzie mam siekierę? Tu mam siekierę. Że mnie zaatakowały to te... Wolę bliżej nie podchodzić. Dobrze. E, tu mamy drogę i tu mamy gdzieś obóz. W tym miejscu. Kurde, coś tu chodzi. Ej. Lina, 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 lina. Lepiej sobie zróbmy, kurczę. Bo mi się nie podoba ten odgłos. Załóżmy to, to. Kurde, gdzie były te ubrania? Co tak chodzi? Gdzie tu była? Tu jest zbroja. Drewniana zbroja, dwie liny.
Co tak chodzi? Z ciekawości zaraz tam pójdę chyba. Nie zacinaj mi się gra teraz. Komputer mam dobry, a mi się zacina. No kurczę. W taki sposób jeść. To nie wiem, czy się opłaca. Kurde, nie mam. Muszę zajść do moich kolegów. Ła, to królik mnie straszy. Ja pierdzielę. A mi nas narobił stracha. Tam też będzie królik. No, tu się męczy on. Oj, <laughs> niedobre króliki. Trawy nie mam. Na pułapkę. <laughs> Ale stracha miałem. W ósmym dniu, żeby już nie zjadły. Nie chciałbym. Kurczę. Muszę zadbać trochę o materiały, bo mam mało. Przy okazji może tu teren zbadać. No, ho, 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 ho. Idźmy tam. Tam skończyliśmy. Siekierę postawmy tu. To wsadźmy tu. No praktycznie to, to można tu scho- schować. Takie niepotrzebne rzeczy, jak na przykład króliki. No, tam widzę świnkę. Pajączki. Dobra, z głową mi się już poprawiło, widzę. Już nie wiem, czy wykopywać te borówki, bo już mam taką plantację. To już sam nie wiem, co to jest. Jakiś ślad. Zwierzęcia, szedł na dół. Nie wiem, czy to nie jest ślad tych. Tego całego.
Klap tego całego, co można przechowywać w nim. Różne rzeczy. Przydałby mi się. Szedł w tą stronę. Będą ja jak nie dojdę za tym, co trzeba. Co to jest? Kask górnika. Na razie to zostawię. Nie mam zbytnio miejsca. O kurczę, czapka mi się zepsuła. Szedł gdzieś tu. Nie było mnie tutaj. Skręcił w górę. No, skręcił perfidnie w górę. Kurde, koło robię. Przepana. Nie wiem, czy dobrze robię, że idę tak za tym śladem. Jakbym nie miał nic do, innego do roboty. Nie chciałem to wykopywać. Gdzie? Kurde, przez tą mgłę. Ja tu głodny chodzę. Poszukałem... Świeży. Czy gdzieś blisko. O! No to, to to jest to zwierzę. Tylko nie wiem, jak to to oswoić. To się będzie bało, no. Jest koło mojej bazy, no dobra. Mamy jedną borówkę i tyle żeśmy dzisiaj wywalczyli. Nie, no, nie, kop tego. Muszę schować tą łopatę. Nie wiem, co się z tym robi. Czy to się zabija, czy to się hoduje. Pierwszy raz to spotkałem. Mamy królika. Zawsze coś. Jemy dzisiaj sobie pasztet. Kurde. Muszę do panów bawołów zajść. Po gnój, bo mi te borówki licho rosną.
Dobrze. Mamy trochę czasu. Siekierę mamy trochę słabą, ale złupmy to. O, dokładnie. Drzewa mamy raptem jeden. Trzeba zadbać o zapasy. I te wszystkie tutaj naokoło, myślę, wyciąć. Tnij, panie drwalu. A, to też można brać. Zawsze tam do ognia się przydaje, do podpalenia. szesnasta minuta filmu. Dobry czas. Tu jeszcze to to zróbmy. Może zdążymy przed nocą. Kurczę, muszę zacząć kwiatki zbierać. To najlepiej od następnego dnia. Idę szybko pochodnie w razie czego. Dokładnie, pochodnia. Szybko do bazy. Gdzie ta baza? Tu. E, podpalmy coś bezużytecznego, na przykład to. O kurde, ale ogień. Dobra rzecz. Zjedzmy. Kurde, mam mało jedzenia. Nie tnij. Najeść się to tym nie najadłem. Królika weźmiemy. Gotujemy. Eee, co ja chciałem zrobić? Zjedz to. Oj, królik trochę taki słaby. O, jak zapiszczał. Ludzie o słabych nerwach niech to nie oglądają. Dobrze. Trochę najedzony jestem. Kwiatki, kwiatki, to najważniejsze. Obroda mi już rośnie. Najważniejsze to kwiatki teraz pozbierać. To jest punkt pierwszy dnia. dwanaście kwiatków bodajże potrzeba do kapelusza. Po kwiatkach może byśmy poszli do tych po gnój. Po obornik. I chyba tak zrobimy. Skoczmy tutaj.
O fuck! Nie, tu wskoczyłem. Do widzenia pana. <laughs> Nie w tą dziurę. Która to była dziura? Ta dziura. No. Zacząłby mnie atakować pewnie, czy coś. Na pewno. Mhm. Dobrze. Jesteśmy tutaj. Idźmy do tych... To są bawoły? To są, czy co to jest? Czy żubry jakieś? Może się mylę. Pozbierajmy kwiatki po drodze. Ile? Dziewięć. Dziesiąty tu jest. I jedenasty tam jest na horyzoncie. Jeszcze jeden kwiatek. Dobra, gdzie tamte ziomki? Tu jest królików od cholery. I, i trawy oczywiście. One były gdzieś wyżej chyba. O, już widzę gówno, <laughs> no, widzę gówno na, na horyzoncie. Spokojnie, ja tu w pokojowych zamiarach. Kurczę, mało was tutaj. Bo mi się zdaje. Kurde, myślałem, że więcej tego gnoju będę miał. Nie staracie się. Dobra, zróbmy kapelusz. Tu jeszcze jest jakiś bawół. O, dobrze mówiłem, to są bawoły. Cztery, pięć. Prześmiergnie mi kieszeń. Tu już chyba jest wykorzystany limit bawołów. Spróbujmy tu, bo tu jeszcze nie byłem. W razie czego to tu jest obóz blisko, dobra. Tu pusto. Pozbieraj to. dwudziesta pierwsza minuta filmu. Dałoby się kończyć. Niech nastanie noc i skończymy ten odcinek. O, kurczę, nie ma tu żadnych bawołów już. Ale lipa. A tu co jest? Tu wygląda takie pod... Dokładnie, podejrzane mi to się wydawało. Taka, taka dziura, zielona dziura wśród siana. Gdzie jestem? O kurde.
Ten teren raczej przyjaźnie nie wygląda. Zwłaszcza tu. Dobra, na razie nie ma co tu łazić. Nie mam na to czasu. Mamy tylko tyle główien. Dzisiejszy ten tytuł odcinka. O gównie. No, pełno królików, a bawołów nie ma. O, a jest jedzon-, jedzenie za to. Też przydatna rzecz, bo chyba już nie miałem nic. Zaczynam mieć zwidy chyba. No to przez moją głowę. Trochę mi się popsuła. Oho, będzie się robić ciemno zaraz. O, już się robi. Pszczoły wracają do swoich uli. Tu jedzonko. Trzeba nazbierać trochę tego jedzenia. Tu byłem? Byłem. Dobra, to tu teraz. No co ja ci poradzę, że cię się w żołądku. Pozbieramy trochę jedzenia. Kurde. Jaki półwysep. Ale na dole coś jest. Tam się którędyś dochodzi. Pewnie jakoś tędy musi być droga. Dobra, wróćmy się. Szkoda, że bawołów nie pokazuje na mapie. No teraz już nie wiem, gdzie jest bliżej. Chyba bliżej będzie do tego pierwszego obozu. Na pewno. Dobra, prościutko. Jak w mordę strzelił. E, jednak nie prosto. Trzeba ominąć wodę. O, te pszczoły jeszcze latają. Jakieś nocne. I wskakujemy w naszego kolegę. I szybko prędkiem do domu. O, królika po drodze weźmiemy. Nastawimy pułapkę z powrotem. Oj, nie to chciałem, o to.
Weźmiemy drugiego królika. Kurczę, moje zwidy. Strasznie mi się psuje głowa w nocy. Widzę, że mi nawet nie pomaga ten, ten kapelusz. Zdążymy przed nocą? Zdążymy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze. Chociaż jedno będziemy mieć. Dobrze. Yy, to podpalmy. I zjedzmy coś, bo nas ście w żołądku. Oj, strasznie z moją głową jest strasznie źle. Muszę coś z tym zrobić. Mniej w nocy siedzieć. Ugotuj to na szybko. Dobrze, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam Ci się film spodobał, to będę szczęśliwy z łapki w górę. Jeżeli chcesz być na bieżąco z innymi filmami, zasubskrybuj mój kanał. Grał z wami ZiPeK, to była gra Don't Starve. Do następnego odcinka. No i cześć, siema.